Cześć, hej i witajcie, ja jestem PiteriX i witam was na kolejnym odcinku serii Minecraft Survival. I w poprzednim odcinku zbudowaliśmy domek i tak on się prezentuje. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zapraszam. No i mamy nasz cały domek, ale brakuje nam trochę progresu, jeśli chodzi o rozgrywkę, ponieważ nadal mamy żelazne rzeczy. I ostatnio, no, do diamentów szczęścia nie miałem za bardzo i mamy właściwie tylko dwa, więc dzisiaj chciałbym oczywiście pozdobywać ich więcej. Mamy tutaj naszą ładną taką dziurę i mógłbym w niej zrobić jakieś zejście i tam pokopać po prostu. Dobra, jak zginę, to zginę. I uwaga! Jest! Udało się. O, creeper. Ta, więc musimy pozbyć się tych tutaj śmieciowych rzeczy w tej dziurze. W ogóle tu mamy też spawner pająków. Mamy tu dosłownie blisko pająki, więc możemy z nich zrobić w przyszłości ekspiarkę. Ale na razie zajmijmy się posprzątaniem tego trochę. Teraz przyszedłem tutaj pooświetlać trochę do środka, żebyśmy mieli na przyszłość od razu lekko pooświetlane tutaj, żeby farma pająków była bardziej efektywna. No ale na zwykłym oświetlaniu się nie skończyło. Okazało się, że w sumie ostatnio jak tu byłem, nie zwiedziłem za dużo, więc postanowiłem się wgłębić i tak oto zacząłem kolejną wycieczkę po jaskiniach. W skrócie prawie umarłem od pająków, głębiej wykopałem diamenty, tak, tym razem dwie sztuki. Szkielety dały mi łuki, które złączyłem w cały i zastrzeliłem je, robiąc achievement. Przy okazji było jeszcze więcej skrzynek z lutem i ametystu, a pod koniec stało się to. A! Nie! O nie, jeszcze łóżka nie mam! Jest noc! Dobra, już zaraz się dzień zrobi, ale i tak. Dobra, jest to tutaj. Są moje rzeczy. Jest. No i dobra, nowy dzień jest i poodkładałem te wszystkie rzeczy. W takim razie możemy zejść tutaj znowu, możemy tutaj się wkopać i pozdobywać trochę diamentów, po prostu kopiąc się przed siebie. O właśnie, tu już nawet zacząłem to robić. Okej, dziura na tym poziomie może być. W takim razie zaczynamy kopać. O, proszę bardzo, diamenty pierwsze, jest. O, tu jeszcze jest ruda. Dwie rudy obok siebie. W takim razie wykopujemy i mamy teraz ostatniego diamenta, ponieważ mamy razem 5 na Kill of Enchanting i zastanawiam się, czy nie przyjść tu teraz z kilofem, z fortunką, więc no dobra, w sumie możemy się wrócić z tym jednym diamentem, zostawić to tu na razie i spróbujmy zrobić najpierw enchanting na 30 poziom.
W takim razie weźmy drewno i skraftujmy sobie nasz pierwszy diamentowy kilof. Proszę bardzo. I teraz najlepiej by było znaleźć jakąś lawapulkę, jakieś źródełko lawy, żeby rozlać wodę i zebrać obsydian. Dlatego udałem się w kierunku spawna, gdzie blisko naszej pierwszej norki było źródełko lawy. Zebrałem tam przy okazji wiadro lawy dla osiągnięcia i wykopałem 14 obsydianu na enchanting i przyszły portal. Aha, dosłownie tutaj, obok domu, mieliśmy lawę. No to nieźle. No i dobra, mamy 14 obsydianu, więc możemy skraftować sobie enchanting i resztę zostawimy sobie na portal oczywiście, więc będą nam potrzebne tylko 4 i nie mam dosłownie żadnej skóry. To chyba muszę zrobić taki trik, że wyciągnę książkę stąd. Dobra, pożyczyłem sobie i robimy enchanting. Proszę bardzo. I będzie on tutaj. No i mamy enchanting na 6. poziom. I tak, teraz trzeba zabrać się za książki i spytacie się, no ale skąd weźmiesz skórę? Nie masz krów. No właśnie, nie mam krów, ponieważ chciałbym dzisiaj głównie zbudować też farmę i tutaj będzie pole z pszenicą i różnymi innymi plonami na tym wzgórzu. Drzewa sobie przeniesiemy gdzieś tam dalej, a tutaj zrobię sobie taki budyneczek, gdzie będziemy mieć zwierzątka. No i dobra, tutaj mam trochę materiałów jeszcze pozostałych od mojego domku. Trochę mi zostało, ale będę pewnie musiał pozdobywać jeszcze więcej. Dobra, przenieśmy naszą stację roboczą gdzieś tutaj, ponieważ tutaj będzie nasz domek ze zwierzątami i będziemy mogli sobie... O, koteczek kolejny! Ej, ale fajny! Okej, wrócę po ciebie, kotku. Ale tak, możemy do tamtej skrzynki sobie odłożyć przedmioty, które będą potrzebne do zbudowania tego domku. Ale oprócz tych rzeczy jest jeszcze mi potrzebny jeden element. Będzie to blok, z którego będzie głównie podłoga. I chodzi tutaj o cegły z błota i ogólnie błoto utwardzone, ponieważ według mnie nawet będzie pasowało do tego klimatu. Piaskowiec, dżungla, pomarańcz i błoto też jest w tych odcieniach, dlatego myślę, że będzie pasowało. Dlatego musimy poszukać gdzieś te nowe bagna z namorzynami, żeby pozbierać jak najwięcej błota, a przy okazji moglibyśmy zdobyć Na przykład azalię, żebyśmy mieli azaliowe liście tutaj. I w sumie przy okazji pozwiedzamy tu więcej terenów, może będzie coś ciekawego. Myślę, że w tą stronę byśmy mogli się udać. Oczywiście na naszym ukochanym wielbłądzie. Więc uszykowałem się do naszej wyprawy, kraftując kompas, a później lunetę i miotełkę w razie znalezisk archeologicznych. Po drodze znalazłem studzienkę, w której mogłem wydobyć swoje pierwsze odłamki w piasku i potem okazało się, że niedaleko nas jest kolejna wioska. To jest dosłownie obok praktycznie, tam jest moja, a tu jest jeszcze jedna wioska. I tu, chwila, to nie tylko wioska, to jest świątynia w centrum wioski, co jest? Ja, ale dziwnie to się wygenerowało. No dobra, no to w takim razie możemy sobie zwiedzić też przy okazji świątynię, zobaczyć, co tam będzie. I tu jest chyba ten tajemniczy pokój, co? No właśnie. Ale to akurat zasłonięte jest, jeny, wszystko naraz tu się zrespiło. Dobra, mamy tu tajemniczy piasek pierwszy. O, jest diament! Jeszcze jeden diament mamy. No i spoczko. Odłamek, dobra. O, szmaragd. Kolejny szmaragd. O, odłamek, pięknie. A, szmaragd znowu, no spoko. Odłamek, proch tylko, no cóż. No dobra, w takim razie pora zobaczyć, co jest w środku piramidy teraz. To niszczymy i co tu będzie? Kolejne 4 diaksy mamy już, wow. I o, zbroja dla konia. Co tutaj? Złote jabłuszko, siodło. Tutaj kolejne diamenty, jakie bogactwo w tej świątyni. I tutaj channeling, no dobra, szkoda, że nie mending czy coś, ale no tak dobrze to nie ma. I tu w ogóle jeszcze mamy, no właśnie, mamy tu kowala, więc możemy mieć jeszcze więcej diaksów. A, niestety nie mamy. Miałem już pełny ekwipunek, więc na szybko wróciłem się do domu, gdzie się rozpakowałem i poszedłem znowu do wioski, żeby pozbierać resztę rzeczy, w tym sianko. I wyruszyłem dalej i odkopałem po drodze skarb, znalazłem łąkową wioskę, kolejny skarb i jedna z rzeczy, które chciałem znaleźć, czyli Lush Caves, w których wydobyłem poszukiwaną azalię i inne rzeczy, złapałem nawet aksolotla. Bierzemy. Jej! O, jest nie, jest biały. To ja wolę tego. Okej. No dobra, chyba więcej tu już nie będziemy zwiedzać. No i możemy też wracać już przy okazji do domu. Chwileczkę. Znalazłem Lush Caves, ale miałem jeszcze znaleźć bagna na błoto do budowli. Otóż zrobiłem pewną nieprzemyślaną rzecz. Postanowiłem, że nie muszę szukać bagien, bo mogę zrobić sam błoto z gliny, którą wykopię w Lush Cave.
A. Aha. Czyli potrzebujemy dirta, żeby zrobić błoto, a nie gliny. Czemu ja myślałem, że glinę potrzeba? Dobra, glina się nam jeszcze pewnie przyda, na przykład do przepalania na terakotę albo do zrobienia cegieł, więc w sumie nic nie poszło na marne, więc teraz muszę porobić więcej tego błota, a potem musimy z błota i pszenicy skraftować sobie Packed Mud, czyli błoto utwardzone. No to ja się biorę za zbieranie większej ilości materiałów potrzebnych do zbudowania tego domku. Jeżeli czegoś mi jeszcze zabraknie, to będę pewnie na bieżąco uzupełniać zapasy, ale na razie możemy już chyba zacząć budowę, więc widzimy się, jak budowla będzie skończona. No więc w końcu farma jest skończona i wygląda ona w taki sposób. Jest ona, jak widzicie, bardzo podobna do naszego domku, tylko o nieco innych kształtach, bardziej krągłych tutaj na górze i właśnie myślę, że nawet będzie ten domek tutaj pasował. A farma prezentuje się tak, że z tyłu mamy tutaj takie różne oczywiście wzorki, okienka, trochę krzaczków, a z przodu mamy tabliczkę wiszącą, która mówi nam, że to jest farma zwierząt. I mamy tutaj takie piękne, duże drzwi otwarte, a wchodząc do środka właśnie pierwsze, co się rzuca w oczy, to ta podłoga, która jest właśnie z naszego błota. Obok tu mamy kompostowniki jakieś, oczywiście okienka, jakaś roślinka też się zmieściła. Tu mamy półeczkę i przy okazji zrobiłem tu sobie nieskończone źródełko wody. Od razu mamy jakby wodę, która w teorii powinna być dla naszych zwierząt, a co do zwierząt mamy tutaj zagrody, które no nie są jakieś bardzo duże, ale też myślę, że bardzo dużo tych zwierząt nie będziemy potrzebować. Ale tutaj jeszcze mamy taką tabliczkę, która mówi nam, że jest to wejście tylko dla personelu. Jest to piwnica taka, nawet tu przecieka z tamtej wody. Dużo beczek, ale no nic tu praktycznie nie ma, oprócz na środku farmy, która będzie przeznaczona na krowy. Dokładnie, bo krów nam jest potrzebne najwięcej. Także zrobiłem tutaj taką półautomatyczną, powiedzmy, farmę, gdzie krowy Będą tu się cisnąć w jednym bloku i będą nam tutaj ginęły i dawały skórę i mięso od razu, więc wystarczy, że będziemy je rozmnażać, a na górze mamy po wejściu po schodach taki korytarzyk, gdzie mamy półeczkę, beczkę, skrzyneczkę, wszystko pięknie się rymuje. Tutaj nawet wazę zrobiłem z tych odłamków, które znaleźliśmy jeszcze w tym odcinku. No i tu mamy oczywiście, jak możecie się domyślać, zagrodę dla owiec. I no nie mam jeszcze Silk Toucha, żebyśmy mieli tutaj trawę, więc na razie zrobiłem tutaj mech. No, ale jeszcze potrzebna jest nam najważniejsza rzecz do tej farmy zwierząt, czyli właśnie zwierzęta. Musimy je tutaj przyprowadzić. Więc bierzemy sianko i lecimy.
A few moments later.
No, więc mamy tutaj pięknie krowy, tylko muszę to zamknąć teraz. O nie. Okej, powinno zadziałać. I tak, mamy to. Zatykamy i mamy tutaj krówki nasze. Więc teraz możemy je ładnie porozmnażać od razu. No i proszę bardzo, mamy nawet osiągnięcie, więc krowy załatwione. Owce też już mamy. No, więc mamy też świnki, kurczaki, które mogłem w sumie jajkami od razu zrobić. No i wszystkie zwierzęta już mają swoje zagrody i farma jest zbudowana, ale chciałbym jeszcze dzisiaj zbudować farmę pszenicy, ale nie tylko, farmę plonów ogólnie, która miałaby być tutaj na tym wzgórzu. I ten cały piasek będę zamieniał w ziemię, więc najpierw musimy iść na takie dość niezłe grindowanie dirta, więc widzimy się po timelapsie.
No i mamy to, słuchajcie, w końcu zbudowałem farmę obok i patrzcie, jak to wygląda. Tu niedawno jeszcze był ten brzydki lasek, którego przeniosłem tam za domkiem, jak widzicie. Posadziłem sobie teraz równiutko drzewka, tak w rządkach. Mamy nawet dwie sosenki, no więc mamy tutaj dużo miejsca i możemy sobie coś posadzić. Będziemy mieć taką wielką tutaj farmę i zbudowałem tutaj nawet takie wieżyczki drewniane, beczki z wodą, które są na farmach. No i wszystko tutaj jest pięknie też ogrodzone płotkami. Mamy tutaj też takie dwa miejsca z sianem i kompostownikami, więc możemy zasadzić pierwsze nasionko, cyk. I tak teraz możemy sadzić sobie tutaj wszędzie nasionka. Chciałbym też posadzić trochę ziemniaków, marchewek i wszystkiego, co mamy jeszcze inne do posadzenia. Więc w sumie na razie możemy posadzić jednego ziemniaka, nie wiem, na razie gdzieś tu. No i mamy jeszcze trochę marchewek, które możemy posadzić. Ja, no i na tyle tylko nam starczyło, mamy tylko tutaj zapełnione, ale teraz jak to będzie rosło, to będziemy mogli sobie zbierać i sadzić coraz więcej. Ale chciałem jeszcze dodać, że przy okazji jak budowałem, to rozmnażałem sobie tutaj nieźle te krówki i mamy ich już wystarczająco, żeby one się tutaj dusiły i pięknie dawały nam skórę. I w sumie mamy już tej skóry jeny 22. No i pięknie, mamy tutaj zrobioną naszą farmę i plonów, i zwierząt, idealnie naprzeciwko naszego domku. I będziemy powoli rozbudowywać tą wioskę, myślę. Będziemy jeszcze tutaj budować różne domki inne, różne farmy właśnie. W każdym budynku będzie coś innego. No ale myślę, że to już będzie koniec na dzisiaj. Myślę, że zrobiliśmy już wystarczająco, ale nie martwcie się, w następnych odcinkach będzie tylko więcej większych projektów. Więc zapraszam do śledzenia tej serii. Jak wam się spodobało, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, czy też zasubskrybować, żeby być na bieżąco z serią. Ja się żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!